Cześć, witajcie. Materiał tak jak obiecałem. Dzisiaj nocne manewry. Jak poradzić sobie na nieznanej wodzie z urządzeniem Lowrance. W tym przypadku mam H D S Live'a, natomiast zasady, którymi się można będzie kierować, dotyczą wszystkich urządzeń, aż do hooka, czyli tych z sonarem bocznych, tych, które posiadają slot na kartę pamięci i tych, które zapisują mapy na żywo. Mapy dwóch rodzajów. Mapy głębokości i mapy struktury dna. Żeby nie tracić czasu, przygotowałem ekran roboczy złożony z dwóch sonarów, znaczy z dwóch ekranów map, z obrazowania tradycyjnego i sonaru bocznego. Wiadoma sprawa, że na tym małym oknie sidescana tam niewiele będzie widać. Natomiast chodzi mi o to, żeby pokazać w celach demonstracyjnych, co pouruchamiać, jak wydobyć jak najwięcej informacji z wody w krótkim czasie. Czyli teraz tak, w lewym oknie nakładanie danych Genesis Live, w prawym oknie nakładanie struktury. Niech będzie, że pływam sobie tutaj z częstotliwością osiemset kiloherców. I jeszcze włączę sobie log sonaru. I teraz bardzo ważna rzecz, utwórz struktur map, zapis. No i zaczynamy pływać. W Genesis Live opcję e, interwał konturów, czyli gęstość izobat wysoka. Jezioro jest raczej z tych nudnych, zwykła, zwykła woda typu rynnowego, jedna misa śródjezierna, spady brzegowe. I to jest w zasadzie wszystko. Drobnica w toni. A no właśnie, i teraz automaty mogą mi być, natomiast wiecie, nieraz mówiłem, nieraz filmowałem, ja lubię pływać na niskim kontraście, żeby w tej niebieskiej palecie Lowrance'a, w tej starej niebieskiej je ładnie wyświecić. W międzyczasie mamy tutaj opcję uruchomioną struktury i teraz zobaczcie, że strukturka ma swoje własne nastawy, niezależne od sonaru.
No i po prostu zaczynamy sobie pływać. Obserwujemy. Jeżeli chcemy poznać wodę, to po prostu skupiamy się na obserwacji. Jeżeli nie, można wykonać przystanek. Wiadomo, że log się rozjedzie, wtedy zapis tego sonaru, ale przyjmijmy, że chcemy sprawdzić, co jest grane na danym obszarze. Nie wiem, czy to będzie na przykład stanowisko karpiowe, czy to będzie obszar, który chcemy odwiedzić w celach spinningowych. W każdym razie, zobaczcie, ryby stoją jak przy sznurku na głęb- pomiędzy głębokością półtora a dwa metry. Ja mam od razu mówię, góra jest wyczyszczona filtrami, bo straszny syf, woda jest ciepła. Nie wiem, bo już ze trzy razy kwitła w tym roku. No i teraz już widać relief brzegowy i na bocznym, i na nakładce strukturki. W sumie zaraz, bo ja tutaj muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Kolumnę wody wyłączymy, albo wyłączymy, o właśnie, to tak. Teraz tak, powrót, więcej opcji. I tutaj tak samo. No i teraz dopiero mamy właściwą orientację, co jest grane. Pasek dna dość silnie widoczny w sonarze dwa D. Zakładam, że tutaj jest spad brzegowy, co widać, bo podpływam blisko brzegu i jest twardo. Tradycyjnie dla Lowrance'a wkurza okienko informujące nas o zapisie sygnału, o zapisie loga. Pamięć struktury, nakładki struktury to jest około trzy minuty zapisu, później zaczyna już tam wymazywać od końca. No i teraz przypuśćmy, że zbieramy sobie te nasze dane i zobaczcie, mamy z jednej strony brzeg, blisko brzegu pływamy, jest spad brzegowy, coś tam widać, jakieś resztki architektury, krajobrazu, niestety wędkarskiego, pomostu, czy tam nie wiem, cokolwiek jest w wodzie, ale jest ta część od strony jeziora jest ciemna. Jak sobie z tym poradzić? Tutaj przyda się kolejne ustawienie ekranu roboczego.
Dodajemy sobie dwa sidescany. Ustawiamy je o właśnie tak. Zapisujemy. No i teraz co nam to daje? No teraz mamy sobie widoczek, który pozwala nam ocenić strukturę. Bardziej mi ta sepia pasuje stara i to jest fajne. Niebieska jest do świecenia ryb na niskim kontraście. Każda, każdy kanał można regulować, ustawiać osobno. Kontrasty są indywidualnie ustawione i to nam bardzo, bardzo mocno się przyda. No i teraz słuchajcie, wyrównajmy sobie kolory, żeby jakoś to wyglądało. Tylko prawy, a po drugiej stronie tylko lewy. No i teraz słuchajcie, możemy sobie, o, widać jakąś gałęziówkę leży, resztki drzewa. No i teraz słuchajcie, podświetlimy sobie, podpompujemy sobie kontrastem stronę od wewnątrz jeziora i zdejmiemy jednocześnie z drugiej strony. No i właśnie w ten sposób, sterując indywidualnie kanałami sonaru bocznego, uzyskujemy maksymalnej jakości, w sensie dostrojenia kontrastem, obraz zapisu dna. Oczywiście w tym momencie nasz poprzedni ekran roboczy już nie jest aktualny, tam będzie lewa albo prawa strona, zaraz zresztą zobaczymy. W każdym razie zapis danych, tworzenie nakładek danych nakładanych, czyli Genesis Live i nakładki struktury trwa zupełnie niezależnie od tego, co teraz robimy. Paleta kolorystyczna, lubię ją, bo ona po prostu jest fajna. Ona jest dostępna. Więcej opcji, to jest dziesiątka. Ja generalnie używam albo tej, ona jest wtedy podobna do Garmina, która mi się bardzo podoba, albo w ciągu dnia dwunastki. Teraz jest ciemno, nie chcę, żeby mi po oczach świeciło, także biorę tą właśnie niebieską. Jakaś struktura przy dnie. I teraz słuchajcie, zatrzymuję zapis sonaru.
I tu jest bardzo ważny moment. Wysoka rozdzielczość i ja pływam na dwie karty i to jest właśnie tips nawet przydatny dla starych repów sonarowych. Jeżeli mamy w slotach pamięci dwie karty, z czego dolna jest pusta, zapisujemy sobie strukturkę na kartę numer dwa, bo ona chyba tak to powinna być nazwana, a nie dno, bo mi się dno kojarzy zupełnie z czym innym. Tutaj pozdro dla tłumacza. I słuchajcie, obserwujemy sobie konwersję. Nic się nie dzieje, w tym czasie nie możemy korzystać z echa. Także ja nawet się tu zatrzymam. Chwilę było pływania, ale sprawy, widzę, przyspieszają. No i teraz słuchajcie, wejdziemy sobie tu do opcji struktury. Źródło zapisane. Mamy już od razu, słuchajcie, gotowy. Ja przejdę. Włączamy sobie zapis sonaru. Wtedy musimy wskazać wysoką rozdzielczość i teraz słuchajcie, pamięć wewnętrzna. I przeprowadzamy konwersję i należy zrebotować echo, czyli uruchomić je ponownie i wtedy będziemy mieli do dyspozycji zapisany widok struktury, ale trzeba go wywołać. Przypomnę, opcję struktury mamy źródło zapisane, czyli te, które są w pamięci gdzieś tam ukryte i to musimy ustawić. Od razu nam znika tutaj, kiedy zmieniamy to źródełko. Zaraz się pojawi i tak samo będzie dostępne w urządzeniach, które mają tylko jeden slot na kartę. No i zobaczcie efekty pracy. Po lewej trzy godziny pływania, duże zasięgi. Nie będę pokazywał mapy Genesis Live, bo po prostu ona nie jest odpowiedniej jakości. Trasy miały zbyt szeroki rozstaw. Ja przyjechałem na tę wodę zrobić mapę struktury. I teraz zobaczcie, tam minęliśmy drzewo zatopione. Za moment będą kawałki podwodnej zabudowy slipu, na którym ląduje, i mola, które jest na tym jeziorze. Widoczne cienie słupków, które go podtrzymują. Niestety kilka mijaków, trzeba będzie tam wrócić. No i za moment zatopiona łódka. Także słuchajcie, tak wygląda mapa struktury. Czy może być przydatna? Ocencie sami. Dla mnie jest podstawowym narzędziem, które pomaga na wodzie i mam nadzieję na lodzie.